Ogólnie miałem taką sytuację kiedyś w Lublinie, ja to opowiadałem, ale się zapętlę, powtórzę, bo może niektórzy nie słyszeli. Ja miałem jakieś takie sąsiadki, które, które pewnego dnia przyszły do mnie i poprosiły mnie, czy, czy nie mógłbym im internetu udostępnić z racji takiej, że sobie projekt na studia robią i... Mm, no i nie mają internetu, a muszą go skończyć. No i ja miałem dwa routery wtedy, bo miałem internet z U P C oddzielnie światłowód, plus miałem jeszcze internet z Plusa jako L T E. I miałem po prostu drugi, drugi router. Dałem im ten drugi router, powiedziałem, że sobie podłączyły, że po prostu dam im drugi internet, e, mogę im pożyczyć, bo i tak był opłacony, więc to nie miało znaczenia. Mm, a ja z niego nie korzystałem. No i w tym momencie mm, te dziewczyny to wzięły, wracają gdzieś tak po, po dwóch, trzech minutach i mówią, ej, ale my nie mamy, my nie mamy jak tego podłączyć pod komputer, bo, bo chcieliśmy to kablem podłączyć, a nie mamy kabla, coś tam, coś tam. I czy nie byłoby takiej opcji, żebym ten drugi internet im podłączył? Pliki, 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 odliczenia, mamo... O kurwa, co?
Dawcio przesyła czterdzieści siedem złotych i pięć groszy.
pięćdziesiąt złotych! Czemu ta piosenka poleciała na taki pieniążek duży?
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, panie Dawciu, również pozdrawiam. Jak się rozbrykał pan Rafał tutaj z zarobkiem, ja pierdolę, Zosta- zostańcie streamerami, darmowe siano, dwieście złotych zarobku, essa. Dziękuję bardzo. Buziaczek dla ciebie, panie Dawciu. Dzięki serdeczne. No. No i ja im powiedziałem, dobra dziewczyny, to ja wam dam po prostu, wpiszę wam hasło do mojego drugiego internetu. Miałem zdjęcia na telefonie po prostu e, loginu i hasła. Poszedłem do nich, poszedłem do nich na chatę, wziąłem laptopa, wpisałem im login i hasło do mojego głównego internetu. No i mm, w tym momencie jedna z tych dziewczyn przynosi mi piwo i mówi, ej, zostań z nami, posiedzimy, pogadamy. Wiesz, zamiast, że nam pożyczyć nam internet, to, to się może z nami napijesz. I powiedziały, że, bo tak szczerze, to my nie chciałyśmy y, internetu, żeby y, pisać projekt na studia, bo nam się nie chce, y, tylko chciałyśmy sobie Netflixa obejrzeć. No i z nimi tam sobie siedziałem, gadałem, piłem alkohol, rozmawiałem i nagle ta dziewczyna tak na mnie patrzy i mówi, ty, a ty słyszysz czasami, yy, czy słyszysz czasami, że tu jest jakieś dziecko upośledzone z Tourettem czy coś takiego? A ja mówię, to znaczy? No nie wiem, no nie słyszysz czasami, jak ktoś o różnych godzinach jakieś dziwne odgłosy wydaje? A ja mówię, a dziwne odgłosy to znaczy jakie? No i one zaczynają, zaczynają te odgłosy naśladować. I powiem tak.
<laughs> Faktycznie połowa tych odgłosów <laughs> to były moje odgłosy. Ale druga połowa z tego, co one opowiadały, to nie były odgłosy, które ja robiłem. Ja też miałem słuchawki na uszach i może coś faktycznie mieszkał chory, co coś robił. No nie wiem, stary. Ale ja mówię, no wiesz, źle to zabrzmi, ale no ja ogólnie streamuję, nie? No i ja czasami faktycznie, jak mam jakiegoś donata za pięćdziesiąt złotych, no to śpiewam piosenkę, albo, albo na przykład zdarzy mi się, że, że małpę udam. <laughs> Patrzyły na mnie jak na idiotę i mówią, że no spoko. No to przynajmniej już wiemy, nie? Ale no, no było dziwnie.